Witajcie, moje drogie ryby. Słuchajcie, zrobimy dzisiaj czytanie od 27 stycznia do 2 lutego. Zobaczymy, co karty nam podpowiedzą, co może wydarzyć się dobrego, nad czym ewentualnie trzeba by było się bardziej skupić. Ale wiadomą sprawą jest to, że to czytanie nie będzie rezonowało ze wszystkimi osobami spod znaku ryb. Jedyna nadzieja, że to, co dobre, spotka większość z Was. To zaczynamy. No to słuchajcie, zaczynamy. Kartą, która tak naprawdę będzie odpowiedzialna najbardziej za przyszły tydzień, czyli taką myślą przewodnią przyszłego tygodnia, to będzie ósemka kielichów. Tak? Czyli to będzie taki tydzień bardziej uczuciowy, taki tydzień, w którym wy podejmiecie decyzję, czy chcecie, znaczy chcecie się po prostu od czegoś odsunąć, tak? Chcecie coś zostawić za sobą, macie pewne dylematy i tak naprawdę w przyszłym tygodniu część z Was podejmie decyzję, tak? Którą drogą tak naprawdę chce podążać. Tak, ale zobaczymy, co kolejne karty nam podpowiedzą. I druga karta, która mówi nam o tym, co dobrego może Was spotkać w przyszłym tygodniu, to tutaj mamy pazia denarów. I tak naprawdę paź denarów powie nam, że część z Was będzie chciała się trochę na przykład dokształcić, tak? Nie wiem, czy to jest związane z pracą, czy z hobby. W każdym razie chodzi o to, że jeżeli Wy wykonacie ten krok, tak, to jest szansa, że po prostu odniesiecie sukcesy. Poza tym Wasza sytuacja zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym może się poprawić, tak? Tak, może się poprawić. Może się okazać, że właśnie spotkacie na swojej drodze osobę, która wskaże Wam jakieś inne spojrzenie na pewne sprawy, tak? Bo jeśli chodzi o kartę, która będzie mówiła o tym, co Was zasmuci, no to tutaj właśnie jest taka, znaczy jest karta dwójki buław i ta karta przede wszystkim powie o takich przeciwnościach losu, tak? Z jednej strony o samodzielności, a z drugiej strony o chęci podzielenia się swoimi osiągnięciami, tak? Ale głównie chodzi o to, że Wam czegoś brakuje, tak? Czegoś brakuje i Wy dokładnie nie wiecie, w którą stronę macie podążać, tak? Więc z jednej strony jesteście bardzo zmęczeni jakąś sytuacją, a z drugiej strony nie potraficie zupełnie się od niej odizolować, tak? No ale właśnie w tym przyszłym tygodniu jest duża szansa, że Wy podejmiecie tą decyzję, tak? Ostateczną decyzję i tą sytuację rozwiążecie, ponieważ, tak jak mówię, ta karta mówi tak o tym, że Wy jesteście na takim rozstaju. Dobrze, co z poprzednich tygodni? Proszę bardzo, ósemka buław, czyli wyzwania. Tak, szybkie działanie, szybkie cięcia, nowe projekty, nowe działanie, jakaś taka może duża werwa do pracy, tak. Tutaj są jakieś, bo ta karta również mówi o wysyłaniu maili, tak, o drogach, o drodze internetowej, tak, czyli może też mówić o jakimś romansie, no ale mówię, głównie wy się skupiacie na działaniu, tak, no bo coś już zapoczątkowało. Jeśli chodzi o pracę, no to tutaj mamy asa mieczy. I ten as mieczy potwierdza to, że w pracy jesteście bardzo, bardzo tacy kreatywni, tak? Idziecie do celu, spełniacie swoje marzenia. Jest to przede wszystkim zauważane przez waszych pracodawców. Może to też oznaczać, że jakąś nową propozycję, może jakiś awans, tak? Jak najbardziej jest to bardzo pozytywna karta. Jeśli chodzi o uczucia, no to słuchajcie, tutaj mamy dziesiątkę monet. I ta dziesiątka monet powie nam tyle, że Wy właśnie może chcecie zmian w miłości, ponieważ ta karta jest odwrócona. Ja nie czytam odwróconych kart, przynajmniej staram się nie czytać, ale tutaj Może jest to właśnie spowodowane tym, co Was zasmuci, tak? Ponieważ w tym całym natłoku tych zdarzeń, które mają miejsce, Wy po prostu zapomnieliście trochę o codzienności, o prywatności, tak? Może domownicy czują się troszeczkę zaniedbani i po prostu może być jakieś takie napięcie, które trzeba będzie po prostu rozwiązać, tak? Natomiast jeśli chodzi o singli, no to też przez to, że jest tyle działań, tyle rozpoczętych działań i tyle pracy, nie macie po prostu czasu na poznanie kogoś nowego, tak? Karta, która podsumowuje ten tydzień, no to tutaj jest, słuchajcie, dziewiątka mieczy. Czyli wychodzi na to, że Wy jesteście po prostu jakąś sytuacją bardzo zmęczeni. I to doprowadza do tego, że możecie mieć właśnie takie stany kryzysowe, możecie być obciążeni, tak? Mogą być jakieś właśnie noce nieprzespane. Ale zaraz zobaczymy jeszcze, co nam podpowie tarot, tak? No i jeśli chodzi o kartę podpowiadającą, to tutaj mamy czwórkę monet. Więc ta karta nam podpowie, znaczy powie nam, że Wy z tego wszystkiego jak najbardziej wyjdziecie obronną ręką, tak? Czyli jesteście w stanie wybrnąć z tych sytuacji, ponieważ Wy macie taką intuicję, która Wam właśnie podpowiada, co macie zrobić, żeby wyjść z tych opresji obronną ręką. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam do kolejnego czytania.